Dzieje. Akumulator trzeba ładować.
Niby załapał, ale <laughs> co z tego?
O!
O!
O! Jakiś inny, chyba starszy taki.
Już myślałem, że ogląda jakieś. Ej, taka flaga sowiecka tam była. O, widzi pan? Jedyna słuszna.
O, duchy u pana w tle słyszę.
Tutaj.
A tutaj jednak.
Oj, a przepraszam. Tuti. <laughs> To nie tak, to się tuti mówi.
Tuti. <laughs> Jakby zaraz powiedziało tuti, to bym jebnął, nie?
<laughs> To wtedy było tyry, tyry.
<laughs> Byłaby, byłoby stream odwołany, <laughs> ponieważ przeprowadzka.
<laughs>
Opętane mieszkanie.
Spoczywaj w pokoju.
<laughs> Ojej.
Ojej. Ja przepraszam. No ale jak?
Chyba ty spoczywaj w pokoju, no. Że chyba rolę pomylimy. Ja jeszcze żyję. A teraz duch z naciskiem na jeszcze.
No ta, jeszcze.
<laughs>
Panie duchu, co pan zwariował?
Jeszcze coś tam zipie. O! Jest spojrzenie. On...
Jesteś zabawny.
No, dziękuję, ty też. Ten duch jest miły przynajmniej.
No, to, to się pośmieje, tutaj trochę tak prowadzi taką sytuację dziwną, ale ogólnie jest...
Pożartuję.
O, ojej.
Bo ciężko dla jego.
Oj, bardzo ciężko, proszę pana. Z pięć we krwi to co najmniej. Masz chłopa do kieszeni nie położył na krzesło. Ojej, jak ten paluszek tam chodzi.
Dzwoni mu w głowie cały. O fajki, o, o fajki ubija, widzisz? Tutaj ma tytoń.
O kurwa, ile ma tytoniu.
Fli, fi, fli, Filip. Jest Filip.
Filip to jest? Filipek?
Filip. Może zna się z duchem. Może też go nawiedza. Pa, widzisz, mam maszynkę, ale ma taką automatyczną maszynkę. Miałem taką ręczną, jak paliłem fajki, kręciłem. To tak trzeba było nabić paluszkiem albo taką ubijaczką, włożyć gilzę i...
Nie, to taki klasyczek jest, a tutaj to już...
Technologia.
O, on to już chyba robi na, na etat, panie. Na etat, da.
No on tak się załącza, ale się nie załącza.
No.
On tak patrzy.
Gdzie?
No tutaj, w budce.
No tuti, no. Pan mu gigaseta jeszcze załączy tak na próbę. A, dobra. Nie. Chyba że z YouTube'a może.
Patrzy się. No. Gigaset Sound Effect.
Jest ciśnięty jakiś
Widzisz to?
No.
On jest napierdolony jak szpak. Jak on ledwo chodzi.
Ja pierdolę.
On się...
Chłopa co bigło tam.
<laughs> Bigięty na pół.
Ałe.
Łech. O. Jak na P R L-u. Ej, alarm, ale taki alarm, który mógłby wyć u nich. Tylko ja... ja...
Wykorzystywany.
Wykorzystywany. No jest pan wykorzystywany, aż biedny musiał się napić. Taki alarm?
Czy security alarm?
Sound... O, security alarm.
Zostań ze mną.
No chyba, chyba nie mam wyboru zbytnio.
No. <coughs>
<laughs> No się patrzy na telewizor, o! O! Ale co, co on ma...
Wzywają.
Co on ma chronić w takim stanie?
<laughs> Proszę pana. On się niczym nie przejmuje nawet.
Alice.
Alicję ma chronić.
Dobrze, no.
Mogliby go spalić, zbombardować, wszystko mogliby zrobić, aby nie zauważył tego.
Alicja.
Przecież on jest wyłączony.
Jego zadaniem jest załadować maszynkę do robienia fajek. I właśnie to chyba...
O.
A nie. Ojej. O.
O, ojej, ale go to...
O kurde.
O kurwa.
Nie, lepiej już się odda, to to nie.
Ej, będzie chodzić na czw...
Mężczyzna.
Mężczyzna, no jest mężczyzna. Będzie chodzić na czworaka jak Jaca i Mariusz. Widziałeś te szoty? Jak policja do nich wbiła i oni <laughs> jakoś tak na dwóch nogach nie potrafią chyba chodzić zbytnio.
Nie.
Wykorzystywany.
No jest. I oni tak na czworaka do policji <laughs> otworzyć im drzwi. Mi się to skojarzyło od razu, że zaraz na czworaka będzie napierdalać tutaj.
Proszę pana. A, a nic nie szkodzi, no.
Bo... O, znów wyje.
Ajej. No co gówno.
Jak to tak?
No nie, to na pewno nie.
No musi być fałszywy alarm jakiś. W tym, w tym momencie Iskander leci.
Jak on te...
Ale dlaczego on ma... On nie wie, że to kamera, bo on inne rzeczy sprawdza, ale on słyszy takie wycie i ma w to wyjebane, a jest ochroniarzem.
Pan...
On siedzi najebany jak szpak i kręci faję z ruskiego tytoniu.
Pan mocniejsze zapoda. Że mu tam palca nie, nie wcięło.
Mocniejsze?
No, jakieś takie, wie pan.
Takie?
O, no. O.
A.
Ajej. Emergency alarm. To jakieś tam niżej jest.
O. A.
First test.
Patryk.
A.
No, co się zdecyduj, czy Patryk, czy jak.
Patryk? <laughs> Ojej. To pan teraz włączy. Żeby się na czacie zaraz nie zaczęli chować. Ja przepraszam. Patryk w play, oj. To ile tych duchów tam jest?
Dużo.
O! O!
On ma wyjebane.
No nie, jednak.
On tak sprawdza, czy to może nie z telewizji w sumie.
O!
Ale on jest napierdolony jak szpak.
Jest jasne.
No jest jasne, że jest napierdolony. O!
Na, nawet duch to wie.
<laughs> Przecież on się nie usiąść nie może nawet.
Strych.
O! Ruski ist! Привет, Lil Ashi.
Surprise, привет. Jak na...
Как, как dzień? Как dzień mija? Mają klientów? Mają klientów. Chyba. Ktoś z przodu jest.
Plocha?
Plocha.
O! To chyba nieładnie jest, z
To jest...
Nie podoba mi się to.
tego co pamiętam.
Śniegu napadało, plocha jest na tym, na drogach. Plucha.
Czy go słyszysz?
O, telefon wyciąga. <laughs> Dziś strych, dziad chce do Leonardy dołączyć chyba. To się zdecyduj, salon, strych, czy gdzie teraz jesteś, pa, panie duchu, pani duch, panie. Jakiej płci w ogóle?
Jestem tutaj.
Dobrze, ale jakiej płci jesteś? Bo ja nie wiem, żeby nie obrazić przypadkowo. Bo to słyszałem o tych opętaniach, co wy tam robicie potem. To, to, ja, to ja, ja wolę się upewnić. I w sumie taka rozmowa z duchem wiel...
Nie ma za co.
Nie ma za... A dobra.
A, to jest obojętnie, proszę pana.
Czyli to jak są teraz te zaimki takie nowoczesne, że nie ma płci. Ono, ono, czyli
To jakieś tam...
Niebo.
niebo. Dobrze. Może być niebo. Co możemy tu jeszcze?
To niebo.
To niebo.
Pomoc.
No pomoc to tam na serwerze F trzy klawiszologię.
<laughs> No.
Ile razy można powtarzać?
Zmiana. Demon.
Pan go nagłośni, może porządnie.
A zmiana to w... Dobra.
Tak, Didier to demon, dokładnie.
<laughs>
Duch X.
Bezpłciowy duch X, niebinarny.
Więzień.
Więzień. To nie jest więzień, to jest ochroniarz.
<laughs> Co, co pan, panie duchu?
Może jakby pracodawca albo jakieś służby zobaczyły, w jakim stanie on pracuje, to byłby więzień, ale aktualnie jeszcze nie jest.
Zwariował. Jeszcze jest pracownik.
Jeszcze jest pracownik.
Nie no, ten, ten dziadek to jest... On jest tak bardzo na innej planecie, że...
Ale on się odpala... On się tylko na nuklearkę odpala, pa.
A da się tutaj włączyć tą czujkę? To jest w sensie piszczusia?
Da się. Ale z- spróbujmy jeszcze...
To tu.
To tu. No dobra, włączymy, dobra. Ale najpierw nuklearkę i potem piszczusia.
Tuti.
Obok ciebie.
Obok mnie to jest... są te prażynki. I teraz jakaś rzecz powinna się z...
Nie jestem pewny.
No jak nie, no widzisz. Człow... duchu. Prażynki o smaku bekon, no. Czego pewny nie jesteś? Ślepy jesteś jakiś.
<laughs> Może inne panu wsypali do, do tego, do pakowania.
No nie, no smakują.
Duch zupełnie nie miał do doznania.
<laughs> To tam wyje jak pojebane, on już jest... On już jest wyżej.
Nie no, człowieku.
On jest...
Kręca się faza, muza gra.
Dlaczego przyszedłeś?
No ty przyszedłeś, a nie ja.
To kurwa, kto do kogo przychodzi?
Nawet nie zapukałeś.
Kto jest synem kogo?
Cinkciong Kamil is here.
Zamknij to.
Dobra. Wymykam. No. A tuti? Priwiet, Kamil!
Pani Anu rzuci, co pan będzie?
No w sumie tak. Chodźmy tutaj do pana z budki.
Pan je ukradnie.
Po twojej prawej.
Po twojej prawej. Po mojej, po mojej prawej jest Bacardi, jest Tumbras, jest Bośkow.
On dzwoni do kogoś.
Ага.
No to, to do, dobrze duch zauważył, żeby po prawej.
Він там трошки але
Ej, puszczę ten.
трошки там щось є.
Puszczę teraz alarm, może rozmówca
Щось.
Może ktoś usłyszy.
usłyszy.
Oje.
O, o, o.
O, o! Ty!
Tuti, wyje, wyje.
<laughs> On chyba wie!
Ale on się nie patrzy na kamerę nawet. On wie, że wyje, ale nie wie skąd to wyje.
Staszek. Staszek, słyszysz?
Fuck you.
Po, o, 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 on powiedział fuck you.
To chyba nie halucynacja. Tak!
No, fuck you powiedział.
Jeba.
Затихло. А тут трохи сюди сразу тихо.
Почему fuck you?
Ja trachał swoje one.
Ja trachał twoją wódku.
Що хуй я чую? Хорошо, да? Ну що ж ти пиздец?
<laughs> Ktoś tam się...
Пошел нахуй.
Poszł na chuj.
Пидорас.
Oburzający.
Oburzające, to jest oburzające.
Гандоны, вонючий.
Ale почему?
Я тут, я хочу, где знову ж.
Ja ciebie lubię.
Иди нахуй!
Ja, ja pierdolę.
Заебал, блядь. Пидорас, блядь, вонючий, блядь.
Słyszysz to?
Путин хуйло! <laughs>
No to, a to tak. No da, Putin chujlo.
Хуй вонючий Путин.
Putin chujlo.
Все равно.
Pu Putin, Putin poszedł na chuj.
Иди нахуй, блядь, пидорас, блядь.
No Putin poszedł na chuj.
Путину пизда!
No Putin pizda, da. Eta prawda.
Иди нахуй!
<laughs> Ale pacimu!
Пидорас, блядь.
Putin sabaka jobana.
Пидорас ты, блядь, понял?
Putin sabaka.
Пидорас. Пидорас.
Maksymilian.
Пидорас.
Ale o co chodzi? Przecież ja z nim jestem w teamie w obrażaniu Putina. A czemu on wyzywa?
Разом с твоим Путиным, пидорас.
No Putin pidaras.
И ты тоже пидорас, блядь. Ты ты хуйней своей занимаешься, блядь.
A почему ja pidaras?
Да, говори.
<laughs> O chuj tu chodzi? Ej, słyszysz to, Dojsu? Ale почему ja pidaras?
Ты чмо и пидорас.
Putin pidaras. Ja nie pidaras. Ja nie ruski.
Закрой рот, блядь. Ебало твою закрой.
Ale ja nie ruski, no chłopie, otrzeźwiej.
Ну давай, давай, повтори.
<laughs> Jaki on napierdala? On myśli, że ja ruskim jestem.
Ну то
No Putin trachany w żopu.
так говорит, так пиздец.
Dziad fazy nie ogarnia, na sto procent. On jest napierdolony jak Mongoł.
Чуешь? Типа, что там пиздец, туда-сюда, но типа Путин пидорас и ты пидорас, блядь, разом с ним.
On, z nikim. On, on teraz sam ze sobą rozmawia i gada do telefonu, żeby nie było. Chłop w stanie słabszej grawitacji.
Ну пизда, послухай.
Ej, to jestem ja w piątek po dwudziestej drugiej, jak ktoś z O L X-a dzwoni.
Підійди, що боїшся?
To jest to samo w sumie, to ja go rozumiem. Krzysztof Dołek, dobry kurwa, ja przepraszam za spóźnienie i za nieobecność na ostatnich rajdach.
А я що не, не знімаю?
Pewnie się stęskniliście, tak więc słońce świeci, dudni bas,
Krzysztof
Іди сюди.
a na
Kurka, trzy złote.
Не вироблено.
światłach golfik zgasł. A to dobre.
Dobry kurwa, ja przepraszam za spóźnienie i za nieobecności na ostatnich lajkach.
Чуєш, щоб не було так, як з Толіком було.
Jak mu dopiero
Pewnie się
Не підійди сюди.
promile schodzą.
stęskniliście, tak więc. Słońce świeci, dudni basa, na
Co tam dziadek pyskował jeszcze?
No pyskował, że ja pidaras i Putin pidaras i że, i że ja z Rosji.
światła golfik zgasł.
A to nieprawda jest, ja nie z Rosji.
No co on, jak z Rosji? Pan mu załączy piszczusia. O! Konto zostało zablokowane. Środki się skończyły.
Jobany i play.
Dobry, to.
Taki kozak z niego jak siedzi na krześle, ale już nie w stanie kamerę wyłączyć. O właśnie, hymn Ukrainy. Ciekawe jak zareaguje, czy zacznie się oburzać. Bo wiemy, że bardzo dobrze słyszy, skoro jako tako słyszy, co ja mówię.
Skoro odpowiada, no to... Zaraz stanie na baczność, ale jednak usiądzie zaraz.
No jakim invalid source?
No kak. To nie jest N S.
Żeby on miał trzy promile, to musiałby sześć dni nie pić.
<coughs> O.
O.
B.
Teraz czy mu się popierdoli, czy mu się nie popierdoli?
Ping tysiąc. <laughs> Ojej.
Oj.
O, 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 o. Wstanie do hymnu.
O!
A jednak.
Jednak. Trochę się buja, ale wstał.
Proszę pana.
Jaki wzruszający widok w sumie.
Proszę pana.
Widzisz to?
Co pan narobił? Widzę.
Buja nim, ale stoi.
On nie może. Ktoś dzwoni, ale...
Ale nie może podczas hymnu.
Nie teraz.
Się wzruszył.
Okulary zdjął, żeby lepiej słyszeć. Ale czy słyszysz? To jednak nie ruskie. To nasi.
To nasi przyszli.
To sława. Żeby lepiej słyszeć. Nie? A jak wej... teraz wyszedł i włącz ruski. Jak wejdzie, to żeby słyszeć.
Nie róbmy mu tego.
Będzie no ale jak? Jak przez chwilę był ukraiński, no.
Musi odpocząć od tego wszystkiego w jakiś sposób. Rozkmina. Czekaj, to ja wstałem do ruskiego hymnu, o jobane. Ależ byłyby fajki kręcone wtedy.
Bo ty tutaj sobie wsadził do japy i by zapalił.
Tytan bezpośrednio. O!
O!
Ale dźwięk słychać, tylko obraz tam zniknął.
Przeładować trzeba.
Całe pudełko po, bu- po butach tytoniu. Ale dźwięk jest, tylko nie ma... O, teraz dźwięku też nie ma. <laughs> Ale to było zajebiste, jak on wstał do hymnu i zaczął nim kiwać. Prawo, lewo troszkę.
Wtyczkę w dachu miał.
Troszkę na dachu miał. On całą, on tam całą antenkę od radiówki zdemontował. Przy ruskim hymnie kamera zostałaby spierdolona ze stanowiska.
Kamera nie budżet. <laughs> Kamera disabled. Z tego też pasowałoby szota wyciąć, jak on tak fajnie wstał. A najlepsze były te pierwsze podrygi, jak on wstawał i się wypierdalał od razu. Ale na hymn zebrał siły, patrz pan, to się nazywa patriotyzm.